Dziękuję Wam, żołnierze, że zdecydowaliście się na ten krok. Zapewniam Was i Wasze rodziny, że była to dobra decyzja. Od teraz będziecie mogli z dumą mówić, że jesteście żołnierzami 4. Warmińsko-Mazurskiej Brygady Obrony Terytorialnej, żołnierzami Wojska Polskiego. Przy tej okazji pragnę przypomnieć Państwu, że nasza jednostka otrzymała tytuł honorowy przodującego oddziału Wojska Polskiego, a to nie tylko ogromne wyróżnienie, z którego jesteśmy dumni, ale to także świadectwo, że nasi nowi żołnierze trafią pod komendę odpowiedzialnych, dobrze przygotowanych i wyszkolonych przełożonych.